Witam w kolejnym miesięcznym podsumowaniu najciekawszych wydarzeń na rynkach finansowych. Całość podzielona będzie na kilka punktów, takich jak najciekawsze wydarzenia, rynek inwestycyjny, rynek ubezpieczeniowy, rynek kredytów hipotecznych i nieruchomości. Opowiem o sprawach emerytalnych i społecznych, a na koniec kilka słów o technologii i innowacji. Wśród najciekawszych wydarzeń będzie o księgowych włoskiej mafii, o powstaniu zespołu do spraw deregulacji, który ma pomóc polskim przedsiębiorcom, dalsze działania norweskiego funduszu, który pomnaża majątek Norwegów i to, co USA chcą od Chin. Jeżeli chodzi o rynek inwestycyjny, będzie o podatku Belki, państwowych rezerwach kryptowalutowych, to co wydarzyło się w polskich funduszach inwestycyjnych, kilka słów o rozliczeniu podatku od inwestycji, o tym, jak wygląda bankowy fundusz gwarancyjny i na końcu o aferze w Mennicy 24. Jeżeli chodzi o ubezpieczenia, tutaj będzie króciutko, będzie na temat tego, jak skradzione pesele wykorzystywane są do wyłudzania ubezpieczeń OC. W dalszej części rynek kredytowy i nieruchomości. Powstał nowy program rządowy Pierwsze Klucze. Wprawdzie na razie są to założenia, ale kilka słów o tych założeniach. To, co dzieje się na rynku kredytów hipotecznych, wyrok TSUE dotyczący sankcji darmowego kredytu, no i na koniec o stopach procentowych. Część emerytalna i społeczna będzie zawierała informacje o PPK, IKE, IKZE, o tym, jak Polacy są zadłużeni i jak wygląda struktura wynagrodzeń w Polsce. Na samym końcu technologie i innowacje, kilka słów o naszym polskim Bliku i o tym, jak USA planują stworzyć swój fundusz majątkowy na wzór tego norweskiego. Zaczynamy humorystycznie. Trafiłem na artykuł, który analizował pracę księgowych, którzy zajmują się włoskimi mafiozami, którzy pomagają im prać pieniądze. Okazało się, że ci księgowi w tym artykule byli przedstawiani jako bardziej skuteczni niż ci, którzy pracują na normalnym rynku. Naukowcy, którzy to badali, zauważyli, że sprawozdania finansowe firm obsługiwanych przez tych księgowych są dużo lepszej jakości. Najprawdopodobniej wynika to z tego, że będąc księgowym mafii, niespecjalnie chcesz, żeby zainteresowały się twoją pracą czy firmami, które prowadzisz specjalne służby. Na amerykański wzór powstał zespół do deregulacji u nas w Polsce. Premier Donald Tusk powołał Rafała Brzoskę, czyli prezesa InPostu, można powiedzieć jednej z najbardziej rozpoznawalnych polskich firm, która wychodzi też poza Polskę, czyli właściciela paczkomatów.
No i Rafał Brzoska razem z zespołem specjalistów ma przygotować propozycję, jak można zderegulować nasze rozporządzenia prawne tak, żeby łatwiej funkcjonowało się przedsiębiorcom. Jest to o tyle istotne, że ilość nowych aktów prawnych, które wpływają na działanie firm, jest koszmarnie duża i stale się zwiększa. Dzięki takiemu zespołowi ta sytuacja miałaby się zmienić. Jeżeli chodzi o jakieś takie podstawowe założenia, to na przykład domniemanie niewinności podatnika w rozliczeniach podatkowych, niekaranie podatników i księgowych za niecelowe błędy i pomyłki. Teraz jest to nagminne, że przedsiębiorcy dostają kary. Zmiana agresywnej praktyki egzekucji komorników, bo ponieważ komornicy w naszym kraju pozwalają sobie na bardzo dużo. Identyfikacja i przeniesienie jak największej ilości spraw, które będziemy mogli załatwić przy pomocy aplikacji mObywatel. Dostosowanie aktów prawnych tak, żeby dokumentacja elektroniczna była równa tej papierowej. Jeszcze ciągle w naszym kraju funkcjonuje to, że dokument, który nie ma podpisu i pieczątki, jest nieważny i nie można na przykład pewnych rzeczy załatwiać przez internet. Rozporządzenia, które narzuca nam Unia Europejska, żeby nie były dodatkowo rozszerzane jakimiś wewnętrznymi aktami prawnymi. Zwolnienie podmiotowe z VAT, której w tym momencie powyżej 200 tysięcy przedsiębiorcy muszą stawać się już VAT-owcami, żeby zostało przesunięte na 350 tysięcy. Więc tak naprawdę myślę, że pomysł jest dobry. Jak zwykle w naszym kraju zobaczymy, jak będzie wyglądało wykonanie, ale trzymam kciuki za to, żeby to się udało. Co jakiś czas wspominam Wam o norweskim funduszu majątkowym, który ma za zadanie pomnażanie oszczędności Norwegów i zasilanie budżetu norweskiego. W ostatnim czasie nasz rodzimy Orlen został wykreślony z listy wstydu, która funkcjonuje w tym funduszu. Jest to lista spółek i firm, w które taki norweski fundusz nie może inwestować. Ze względu na decyzję poprzednich zarządów Orlenu, Orlen trafił na tą listę i pomimo tego, że mógł być przez zarządzających tym norweskim funduszem postrzegany jako atrakcyjna inwestycja, mieli oni zakaz inwestowania w niego właśnie ze względu na to, co dzieje się wewnętrznie w spółce. Decyzje i działania obecnego zarządu doprowadziły do tego, że Orlen ponownie stał się inwestowalny przez norweski fundusz. Dużo dzieje się na linii Ukraina-Stany Zjednoczone. Obecny prezydent Stanów Zjednoczonych postawił dość mocne warunki Ukraińcom, jeżeli chodzi o dalsze wsparcie przez Amerykę ich działań wojennych. Oczekiwania, które postawił prezydent Donald Trump, mają obejmować to, że w zamian za pomoc Ukraina udostępni Stanom Zjednoczonym dostęp do swoich złóż metali ziem rzadkich. Są to metale kluczowe dla wielu sektorów przemysłu, głównie technologicznego i obronnego. Trump zaznaczył, że rozmowy na ten temat są ciągle prowadzone i strona ukraińska pomimo pewnych obaw wykazuje zainteresowanie dalszą formą współpracy. No i Trump dość mocno skrytykował Europę za niewystarczające wsparcie dla Ukrainy, podkreślając, że to Stany Zjednoczone przekazują Ukrainie znaczne środki finansowe i oczekując, że Europa dorówna tym staraniom. Wszyscy z niecierpliwością czekają tego, jakie zmiany zostaną zaproponowane w podatku Belki. Nie jest to łatwe, ponieważ wpływy z podatku Belki są rekordowe. Porównując rok 24 do roku 23, to jest kilkanaście procent więcej. Kwota, która wpłynęła z tego tytułu, to jest około 10 miliardów złotych. Wynika to głównie z tego, że po pierwsze coraz więcej oszczędzamy, ale po drugie stopy procentowe, które utrzymują się od dłuższego czasu na wysokim poziomie, sprawiają, że odsetki od lokat i rachunków oszczędnościowych, w których Polacy trzymają najwięcej pieniędzy, przynoszą rekordowe zyski. Niestety nie wszyscy wiedzą o tym, że środki, które trzymamy na lokatach, są właśnie tym podatkiem objęte. Z takim zimnym prysznicem spotkali się ci, którzy inwestują w fundusze inwestycyjne, ponieważ oni pierwszy rok musieli rozliczyć sami podatek od zysków kapitałowych i wielu z nich jest zaszokowanych tym, że 20% tego, ile udało im się zarobić na ich oszczędnościach, zabiera im państwo. Dużo dzieje się na rynku kryptowalut. Otóż niektóre kraje postanowiły, żeby część swoich rezerw finansowych trzymać właśnie w kryptowalutach. W Stanach Zjednoczonych prezydent Donald Trump podpisał takie rozporządzenie, gdzie część środków będących rezerwą finansową Stanów Zjednoczonych miałaby być przytrzymywana w bitcoinie. W Czechach podobnie prezes Narodowego Banku Czeskiego planuje zaproponować inwestowanie części rezerw kraju w bitcoina po to, żeby ten portfel był zdywersyfikowany pomiędzy różne waluty. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, to tutaj kraje będące zrzeszone w ramach Unii Europejskiej są dość sceptyczne i na chwilę obecną jedyne bitcoiny, które te kraje posiadają, to są skonfiskowane z różnego tytułu przejęć, których dokonywały służby w danym kraju. No i Narodowy Bank Polski również zachowuje bardzo dużą ostrożność w tej kwestii. Tak jak wcześniej wspomniałem, pierwszy raz samodzielnie rozliczamy podatek od zysków na funduszach inwestycyjnych. Termin składania deklaracji jest do kwietnia 2025 roku, do tego czasu też trzeba zapłacić. Najłatwiejszą formą, którą ja polecam moim klientom, jest skorzystanie z elektronicznego Urzędu Skarbowego. Tam na podstawie danych przesłanych przez poszczególne towarzystwa funduszy mamy już de facto wypełniony PIT38, wystarczy, że go sprawdzimy. Jeżeli wszystko się zgadza, przez ten portal możemy wysłać i również opłacić ten PIT. Jest to zimny prysznic, ponieważ do tej pory fundusze pobierały automatycznie podatek i my dostawaliśmy kwotę netto na konto, więc wielu inwestorów, którzy dokonywali transakcji w zeszłym roku na funduszach, jest mocno zaskoczonych tym, jak dużo podatku w tym roku muszą oddać, tym bardziej, że poprzedni rok był dobry, jeżeli chodzi o inwestycje w fundusze. Kolejny miesiąc z rzędu był bardzo dobry, jeżeli chodzi o wzrost aktywów w funduszach inwestycyjnych.
Już prawie od 2 lat regularnie aktywa w funduszach inwestycyjnych rosną. W lutym powiększyły się o 5,5 miliarda złotych i sięgnęły 396 miliardów. Jeżeli to tempo się utrzyma, to już niedługo zobaczymy 400 miliardów zgromadzonych w funduszach inwestycyjnych. W moich podcastach całkiem dużo mówię o funduszach inwestycyjnych i o ich przewagach, jeżeli chodzi o rynek bankowy i ofertę lokat bankowych. Myślę, że jedną z takich przewag funduszy inwestycyjnych jest też bezpieczeństwo. Wszyscy wiedzą, że środki, które trzymamy w banku, są gwarantowane przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Tyle tylko, że nie każdy zdaje sobie sprawę, jaka jest skala tego funduszu. Otóż jeżeli popatrzymy na to, jak ten fundusz funkcjonuje, to w ramach Bankowego Funduszu Gwarancyjnego przedział środków, które są zgromadzone, mieści się między 0,8% wszystkich środków, które Polacy mają w bankach, a docelowym poziomem jest 1,6%, czyli tak naprawdę bardzo mało prawdopodobny, ale jednak jakiś scenariusz, który kiedyś mógłby się wydarzyć, czyli bankructwo jakiegoś polskiego banku, mógłby doprowadzić do tego, że środków w tym funduszu by zabrakło. Polacy bardzo lubią inwestować w złoto. Niestety inwestycja w złoto nie zawsze jest bezpieczna. Przekonali się o tym klienci Mennicy 24, którzy według informacji Prokuratury Okręgowej w Warszawie do końca stycznia 2025 roku złożyli zawiadomienia w liczbie 218 osób. Łączna wartość niezrealizowanych przez Mennicę 24 zakupów złota wynosi 12 milionów złotych. Pytanie, jak dużo osób nie zgłosiło się z najróżniejszych przyczyn. Firma funkcjonowała, zbierała wpłaty od klientów, a nie dostarczała im złota. Niektórzy czekali na złoto nawet 10 miesięcy, co też jest zastanawiające, bo kupić coś i czekać na to 10 miesięcy, dawać się zwodzić, nie zgłaszając sprawy na prokuraturę, jednak nie jest rozsądne. Przechodzimy do rynku ubezpieczeniowego. W tym miesiącu będzie krótko. Coraz popularniejsze staje się przekręt związany z skradzionymi numerami PESEL. Otóż popularne wśród oszustów staje się zawieranie umów kupna na dane właściciela ze skradzionym numerem PESEL. Dzięki takiemu procederowi ten, który porusza się samochodem, ma ubezpieczenie OC, a jednocześnie osoba, której PESEL został skradziony i które dane zostały podstawione do umowy kupna-sprzedaży i do umowy PESEL, ma problem, ponieważ firmy ubezpieczeniowe windykują ją z tytułu składek. Według KRD pechowy mieszkaniec Piotrkowa Trybunalskiego, który padł ofiarą takiego przestępstwa, stał się właścicielem 27 pojazdów, których nigdy nie widział. Podobny system spotkał mieszkańca Łodzi, na którego z kolei zarejestrowano 18 aut. Jeżeli sobie popatrzymy, jaka jest maksymalna kara za brak posiadania ubezpieczenia OC i ta kara wynosi 9300 zł, To w rezultacie właściciel 27 aut mógłby narazić się na karę blisko 250 tysięcy złotych. Na szczęście, jeżeli taką sprawę zgłosimy na policję, zgłosimy do Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego, no to tę karę uda się ominąć. Rząd zapowiedział pracę nad kolejnym programem, który ma wspierać zakup pierwszego mieszkania. Mam nadzieję, że nie będzie to jakiś bezsensowny program, taki jak kredyt 2%. Według tych wstępnych założeń, które są, program będzie miał obejmować limit dochodu, żeby nie każdy mógł z tego programu korzystać. Będzie również obejmował limit cen, co z założenia powinno ograniczyć wzrost cen nieruchomości, ponieważ kredyt 2% wywołał lawinowy wzrost cen nieruchomości. Liczba wniosków również będzie ograniczona. Na razie to są bardzo wstępne założenia. Jak tylko będzie coś konkretnego, na pewno Wam o tym opowiem. Rynek kredytów hipotecznych pomału wraca do normy po rozchwianiu go właśnie programem, o którym wspomniałem, czyli tym bezpiecznym kredytem 2%. Liczba wniosków po pewnym przestoju zaczęła wracać do takich poziomów około 80 tysięcy kwartalnie. Według Polskiego Instytutu Ekonomicznego jest to taka liczba wniosków, która powinna się w miarę naturalnie na tym poziomie utrzymywać do momentu, aż albo gwałtownie nie spadną stopy procentowe, albo nie wejdzie kolejny głupi program. Niektórzy z Was pewnie słyszeli o tak zwanym darmowym kredycie. To Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał właśnie wyrok dotyczący konsekwencji dla banków, jeżeli naruszyły obowiązek informacyjny wobec konsumentów. Dzięki tej decyzji łatwiej może być rozstrzygać sądom spory konsumentów z bankami. To, co powiedział Trybunał Europejski, to to, że banki będą pozbawione prawa do odsetek, jeżeli w jakiś sposób nie dopełniły swoich obowiązków informacyjnych lub jeżeli ich umowy kredytowe zawierały niedozwolone klauzule. W tym momencie na polskim rynku można znaleźć bardzo dużo kancelarii prawnych, które jeżeli wzięliśmy kredyt gotówkowy, proponują nam analizę takiej umowy, zakwestionowanie tej umowy i wiele osób wygrywa w bankach w przypadku kredytów gotówkowych właśnie dzięki tej sankcji kredytu darmowego. Wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ułatwi jeszcze ten proceder. Stopy procentowe ciągle utrzymują się na niezmienionym poziomie. Prezes Glapiński na konferencji Narodowego Banku Polskiego powiedział, że tak długo, aż inflacja w naszym kraju nie zacznie znacząco spadać, bez szans na jej wzrost, stopy procentowe będą utrzymywane. Moim osobistym zdaniem jeszcze przed wyborami prezydenckimi możemy zobaczyć obniżkę stóp procentowych, która nie do końca podyktowana będzie czynnikami ekonomicznymi.
Jak co miesiąc również kilka słów o PPK. Ja bardzo kibicuję temu programowi i uważam, że daje on szansę wielu osobom zgromadzenia jakichś dodatkowych środków, żeby nie być uzależnionym tylko i wyłącznie od ZUS-u. Aktywa w PPK przekroczyły 33 miliardy złotych. W ciągu miesiąca zwiększyły się o ponad miliard złotych i w ujęciu rocznym, jeżeli porównamy do lutego 2024 roku, wzrost aktywów PPK to był 41%. Bardzo cieszy mnie również rosnący rynek IKE i IKZE, które otwierają się w Polsce w najróżniejszych formach. W 2024 roku aktywa w IKE wzrosły o 25% i sięgnęły prawie 23 miliardów złotych. Jeżeli chodzi o aktywa IKZE, które coraz bardziej nabiera popularności, ale jeszcze nie dogania IKE, tym bardziej, że w IKZE mamy mniejszy limit wpłat. Aktywa wprawdzie wzrosły o 32%, ale na chwilę obecną stanowią one tylko 12 miliardów złotych. Otworzono 170 tysięcy nowych kont IKE i 109 tysięcy nowych kont IKZE. Średnia wartość wpłat na IKE wynosiła 7,3 tysiąca złotych, a jeżeli chodzi o średnią wartość wpłat na IKZE, wahała się ona w przedziale 6,7 tysiąca złotych. Łączna suma wpłat na IKE w 2024 roku to jest 4,1 miliarda złotych, tymczasem na IKZE wpłacono 1,83 miliarda. Ja również bardzo kibicuję tym programom, pomagam swoim klientom otwierać takie programy, bo uważam, że jeżeli chcemy liczyć na godną emeryturę, to warto o nią zadbać samodzielnie, oszczędzając środki zarówno w PPK, jak i dla tych, którzy mogą, jak i w IKE i IKZE, tak naprawdę dla wszystkich. Teraz kilka słów o długach. Polacy według raportu Biura Informacji Kredytowej w tym momencie zadłużeni są na kwotę prawie 760 miliardów złotych. Rosną niestety problemy ze spłatami. Od września 2023 roku do września 2024 roku nieopłacone zobowiązania pozakredytowe i kredytowe zwiększyły się o prawie 3 miliardy złotych i w tym momencie mamy, na ten moment, kiedy był publikowany ten raport, Polacy mieli zaległość w kwocie 86 miliardów złotych. Największy problem ze spłatą mają osoby w wieku 35-40 lat. To pokolenie stanowi największą grupę niesolidnych płatników. No i pożyczki pozabankowe, czyli te takie bardzo drogie pożyczki, które bardzo często niszczą budżety domowe, one również rosły. Na koniec 2024 roku wartość udzielonych pożyczek pozabankowych wynosiła prawie 22 miliardy złotych. Podano również dane dotyczące wynagrodzeń u nas w kraju. Mediana wynagrodzeń w gospodarce wynosiła 6600 i była prawie 20% niższa niż przeciętne miesięczne wynagrodzenie. Skąd jest taka różnica?
Przeciętne wynagrodzenie to jest średnia arytmetyczna, która może być zawyżona przez jednostkowe podmioty, które zarabiają bardzo dużo. Tymczasem mediana z matematycznego punktu widzenia to jest równo połowa, czyli poniżej kwoty 6600 zł jest 50% społeczeństwa i drugie 50% społeczeństwa jest powyżej tej kwoty. 10% najniżej zarabiających to są osoby, których wynagrodzenie nie przekraczało 4300 zł, czyli 10% Polaków zarabia 4300 i mniej. Jeżeli chodzi o 10% najwyżej zarabiających, to jest wynagrodzenie, które wynosiło co najmniej 12 831 zł. Pokazuje to tak naprawdę bardzo dużą rozpiętość, bo jeżeli ktoś zarabia 13 tysięcy, to jest w 10% najlepiej zarabiających Polaków. Na sam koniec zostawiłem kilka ciekawostek. Blik, czyli najpopularniejsza usługa finansowa w naszym kraju, która mam nadzieję, że wyjdzie za granicę, bo jeżeli ktoś z Was był za granicą, to myślę, że jest świadomy tego, że Blik działa tylko u nas w kraju, a za granicą mogą nam co najwyżej pozazdrościć takiej fajnej usługi. W 2024 roku Polacy zrealizowali 2,4 miliarda transakcji za pomocą Blika i to jest 37% wzrostu. Staje się to coraz bardziej popularne. Łączna wartość wszystkich operacji przekroczyła 347 miliardów złotych. Najczęściej Blika używano w przypadku płatności w sklepach internetowych, to było prawie 50% wszystkich transakcji. 25% transakcji to były przelewy na telefon i 23% to były płatności w sklepach stacjonarnych. Średnia wartość pojedynczej transakcji w Bliku to było 144 zł. Stany Zjednoczone na wzór Norwegów chcą utworzyć swój własny fundusz majątkowy, który miałby kilka zadań. Przede wszystkim miałby pomnażać majątek Amerykanów, miałby umożliwić rządowi federalnemu inwestowanie w różne aktywa na wzór właśnie tego funduszu norweskiego czy drugiego, który jest mniej znany, funduszu z Arabii Saudyjskiej. To, do czego ten fundusz miałby służyć. Między innymi była afera z TikTokiem, że kapitał amerykański chciał, żeby TikTok w połowie był przynajmniej w Stanach Zjednoczonych, żeby nie był w całości pod kontrolą chińskiego rządu. Finansowanie funduszu miałoby pochodzić z nadwyżek budżetowych lub na przykład z dochodów z surowców naturalnych, tak jak robią to Norwegowie. Między innymi ten fundusz mógłby też inwestować w kryptowaluty, czyli zawiązywać te rezerwy finansowe kryptowalutowe, o których wspominałem wcześniej. Czy im się to uda, nie wiem, ale moim zdaniem powstawanie takich funduszy narodowych jest bardzo dobrym pomysłem i chciałbym, żeby kiedyś nasz kraj również posiadał taki fundusz. Na sam koniec kolejna wpadka Citygroup, która omyłkowo przelał na konto jednego z klientów 81 bilionów dolarów zamiast 280 dolarów. Błąd ten został wykryty po 90 minutach, ale wyobraźcie sobie, wchodzicie na wasze konto i nagle widzicie zamiast środków, które tam były, 81 bilionów dolarów.
Dzięki temu, że błąd został wcześniej wykryty, te środki nie opuściły banku, więc udało się zapobiec jakiemuś większemu zamieszaniu, ale to nie był pierwszy błąd tego typu w Citygroup. W 2020 roku bank przypadkowo przelał 893 miliony dolarów wierzycielom jednej ze spółek, a w 2022 roku doszło do błędu, który wpłynął na rynek europejski i w związku z tym Citygroup został ukarany grzywną w wysokości 136 milionów dolarów. Więc jak widzicie, również w wielkich bankach zdarzają się wypadki przy pracy. Dziękuję bardzo za słuchanie. Jeżeli chcielibyście, żeby któryś z tematów był szerzej omówiony, dajcie mi znać. Jeżeli to, co robię, Wam się podoba, możecie się tym dzielić, możecie udostępniać ten materiał dalej. Być może ktoś również uzna, że jest to wartościowe. Dziękuję i do usłyszenia za miesiąc.